Szedł Sasza suchą szosą i cóż, że ze Szwecji.
Jeszcze raz, bez kartki.
Szedł Sasza suchą soszą i cóż, że ze Szwecji.
Szwecji. Peronie w perolanie łapnął sowa po pianinie, tupnęła, podskoczyła i pianino przewróciła.
Pierwsza salami bez... Pierwsza wrona bez ogona, druga wrona bez ogona, trzecia wrona bez ogona, czwarta wrona bez ogona, piąta wrona bez ogona, szósta wrona bez ogona, siódma wrona bez ogona, ósma wrona bez ogona. Na dziesięć skończone. Zaczynamy już czas. Jestem ja, ty jesteś ty. Raz, dwa, trzy. Wszyscy są na was. Zaczynamy już czas. Jestem ja, jesteś ty. Raz, dwa, trzy. Są do nas. Zaczynamy już czas. Jestem ja, jesteś ty. Raz, dwa, Witam was, zaczynamy już czas. Jestem ja, jesteś ty. Raz, dwa, trzy.
Fotograf.
Dresy moje ukochane, ja zakładam was nad ranem. Dres, mam dres. Mam trzy paski na ramionach, każda laska jest już moja. Dres, mam dres.
Dobra, a ja mam, ja nie, ja mam dwa paski.
W moich dresach zrobię dym w delikatesach. Dres, mam dres. Adidasa to jest facet pierwsza klasa. Dres, mam dres.
Pik, pik. A nie, jeszcze nie teraz, przepraszam.
Buble to kibole, każdy bawi się baseballem. Dres, mam dres. Kiedy w dresach jest ekipa. Dres, mam dres. I wszyscy. Ja noszę dres. Dres spoko jest. Ja noszę dres. Dres spoko jest.
Osoby, które nie chodzą na projekt, mogłabym je wymienić tu jeszcze, ale nie, ale nie będę mówić, nie będę mówić, to będzie taka przestroga.
A ja nie chodziłem i
Że niech żałują, niech żałują.